Za co? Za co?
Za niezareklamowanie obserwowanych.
<laughs> Ty, dałem ci stówkę na obiad teraz.
Nie, no, ty gdzie?
<laughs> Coś więcej. Właśnie się obudziliśmy, jesteśmy na śniadanku. W sumie to bardziej obiad. Ja się obudziłem, a Amadeusz w ogóle nie spał. Jak emocje po walce?
No kurczę, trzymają dalej, trzymają dalej, nie? Tak aż, aż ciężko w to wszystko troszeczkę uwierzyć, jakby no niby się spodziewałem, ale że to już jest wszystko za mną, że kurczę się z nim pogodziłem. Powiedzmy, że tak częściowo.
No tak, bo wpadła fota na Instagram Fame M M A T V i na Boxdela, którą zrobiliśmy przed hotelem, gdzie e, pojednanie. W sumie to wielu ludzi mówi, że wyglądacie jak bracia.
<laughs> No, no dużo ludzi twierdzi, że mamy jakieś tam podobne cechy. No ale nie.
Na przykład e, e, fryzura na jeża.
No, no możliwe, no wiesz, no tym razem obcinał nas ten sam fryzjer.
<laughs> Push Barber, Push Barber.
No wy go zaprosiliście, tutaj jego fryzjer, nie? Ale kurczę, tak szczerze, to nie byłem u lepszego fryzjera, więc... Więc zajebiście.
Push Barber odwalił kawał dobrej roboty. Powiedz mi, e, no bo tak, to był twój chyba jedyny taki mocniejszy konflikt. E, masz...
Z Malczyńskim też był mocny akurat.
No z Malczyńskim też był mocny, ale chyba nie tak mocny jak z Polakiem, nie?
No na pewno, na pewno.
A powiedz mi, e, jak wygląda przyszłość według ciebie twoja fighterska w Fame M M A? Aktualnie stajesz się też bohaterem dla wielu ludzi. Gdzieś tam robiłem research koło czwartej, piątej rano i okazało się, że Amadeusz Ferrari to zwycięzca w sercach ludzi, mimo werdyktu, dyskwali- dys- mimo dyskwalifikacji, to jednak według wielu ludzi ty wygrałeś tą walkę, no bo gdybyś nie wykonał tego kopa, no to tak, to, to sędzia już leciał przerwać, więc e, jak według ciebie wygląda twoja przyszłość?
Tak już sędzia leciał przerwać.
Z kim chciałbyś zawalczyć? E, jakieś motywy, czy z Polakiem w ogóle wchodzi w, w, wchodzi jakiś rewanż jakikolwiek gdzieś tam w przyszłości?
No jeśli chodzi o Polaka, to na pewno w przyszłości znajdzie się dla niego miejsce, tak? Tym bardziej, że w sumie jestem po dwóch porażkach z nim, jakkolwiek to brzmi, ale jeśli chodzi o innych rywali i o moją przyszłość, no to z mojej perspektywy to wygląda tak, że jak będę dostawał walki, to teraz nie chcę zmarnować tego czasu, tylko właśnie jak tylko tam dojdę do siebie ileś tam dni po walce, powiedzmy dwa trzy tygodnie, to od razu lecę na salę i się będę na maksa rozwijał, po prostu pierwszy raz w życiu z- zaczynam upatrywać e, przyszłość w Fame M M A, wiesz, wcześniej to był dla mnie jakiś dodatek do życia. Właściwie wiesz, nawet, że niektórych walk się nie przygotowałem, a teraz biorę, zacząłem brać to na poważnie i myślę o tym poważnie. No i zamierzam zdominować kategorię siedem siedem, <clears throat> sięgnąć po pas, ale nie chcę od razu walczyć z Malczyńskim. Wolę się rozwinąć do takiego stopnia, żeby nie pozostawić żadnych złudzeń, tylko być pewnym, że wykończę go przed czasem.
Okej.
No właśnie, a powiedz mi, bo <clears throat> o-, oceniając walkę Dawida Malczyńskiego z Wojtkiem Golą, nie oglądałeś jej.
Ale, ale, no. Nie widziałem jej. No bo byłem w szatni akurat, nie?
Okej, okej. To szkoda, bo chciałem cię zapytać właśnie o to, jak oceniasz jego umiejętności, czy na dzień dzisiejszy, gdybyś miał z nim zawalczyć na przykład za godzinę, czy byłbyś w stanie stawić mu jakiś opór?
Ale... Wiesz co, no, no z tego co wiem, to nie był w formie, więc, więc wydaje mi się, że... A tam ostatnio do wyrównaną z Polakiem, gdzie Polak był średnio przygotowany. No jeśli on nie był w formie, to myślę, że bym wygrał, ale też nie będę tutaj teraz gadał. No, <laughs> no nie no, tak szczerze, no, no, no tak szczerze na dzień dzisiejszy to myślę, że bym go zmiażdżył, ale... Ale no nie, nie skupiam się na razie na nim i tym bardziej nie widziałem walki, tylko bardziej skupiam się na, na Filipku. Yy, ogólnie gościa szanuję, ale mam ochotę rozpierdolić mu łeb w oktagonie z prostej przyczyny, bo gościu trochę kozakuje, myśli, że jest dobry, a ja mu chcę udowodnić, nie, że jest słaby jak barszcz, tylko że, że po prostu nie, nie, nie ten level jeszcze, a myśli, że jest jakimś tam wybitnym fighterem. Tam Kasjusz może w boksie chciał czy coś, ale a Filipek się wywodzi z boksu, ja bym go bardzo chętnie rozpierdolił w boksie i moglibyśmy nawet takie, to ja ci wam ci nie mówię, jak będziecie układać galę, bo ja z nim mogę i w M M A, i w K jeden, nieważne. Ale chodzi mi o to, że moglibyśmy na przykład więcej rund nawet zrobić. Ja jestem w takim, jak byłby sam boksik, to n-, nie muszą to być trzy po trzy, może to być pięć po trzy, sześć po trzy, wiesz, coś, coś szalonego można zrobić, tym bardziej, że i tak z Filipkiem ja jestem pewny, że skończyłoby to się przed czasem.
E, powiedz mi, Amadi, bo tak szczerze, nie? E, zawsze na tych konfach nie było tej genezy konfliktu.
Mhm.
E, opowiedz mi coś więcej o tej bułce, kurwa, bo to mnie najbardziej ciekawi, stary. Czy to rzeczywiście zaczęło się od bułki? Czy to już wcześniej były jakieś zaczepki słowne gdzieś tam na tej chacie, YouTube Short i tak dalej? Czy czułeś jakąś aurę ze strony Polaka taką, że wiesz, że zaczął cię wkurzać?
Zacznijmy od tego, że ja posiadam dość sporą wiedzę z, z dziedziny kulturystyki, a chłop tam zaczął zagrywać troszeczkę eksperta w tej dziedzinie. No i ja go szybciutko podsumowałem w tej kwestii. I to już był taki pierwszy zgrzyt, później doszło do niby koleżeńskiego freestylu, ale jednak już się pojawiła pierwsza rywalizacja, nie? Zauważyłem, że, że rywaliza-, rywalizowaliśmy ze sobą, a ludzie chętnie oglądali naszą rywalizację. No i z czasem doszło do jakiejś wymiany słownej, gdzie on mnie pierwszy obraził, dodatkowo zarzucił mi czyn, którego nie zrobiłem, czyli nie skonsumowałem mu tego tuńczyka, którego wjebał Pasza. No, no i ale powiedział publicznie, że cały czas mu zżeram jedzenie. No to mówię, no to co ci zjadłem? No on mówi, no bułkę mi zjadłeś. No tak, tylko że sam mnie tą bułeczką poczęstował. E, więc nie do końca mu zżarłem, bo, bo, bo sam mi ją dał. E, no dobra, no i tam się pokłóciliśmy, on powiedział do mnie zjebie, wiesz, ja byłem tam dziabnięty, sam oglądałeś tego live'a, bo e, wiem, że później ty zasugerowałeś w ogóle, że taka walka może dojść do skutku.
Tak, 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 tak.
No ja tam byłem...
Wtedy się w ogóle pierwszy raz poznaliśmy, jak ja przyjechałem na tej chacie, ty byłeś też dużo chudszy.
Tak jest.
Naprawdę byłeś mega w ogóle
Znaczy łapę miałem, yy, jeśli chodzi o biceps, triceps, miałem tych samych rozmiarów, co teraz, albo większą, ale ogólnie byłem mocno chudszy, bo byłem od trzech miesięcy wtedy w melanżu, nie?
Okej.
Bo, bo to było chyba, to były wakacje.
To były wakacje, <clears throat> a no to, czy, czyli generalnie ta bułka, którą Adrian cię poczęstował, zaprowadziła cię do podwójnej walki na Fame M M A, kop, kopnięcia w głowę Adriana.
Znaczy wiesz co, dużo się, dużo się mu yy, yy, jakby, yy, nie że zarzuca, tylko mówi się, że on mi zrobił jakąś przysługę, ale tak naprawdę ja nie zawalczyłem początkowo z nim, tym bardziej, że on nie chciał ze mną walczyć, tylko ja zrobiłem sparring z Wojtkiem Golą, który zrobił ponad dwieście tysięcy wyświetleń, nie wiem czy pamiętasz, na tamten okres. Ja się wam, ja...
Tam wtedy robiłeś takiego Floyda Mayweathera, nie?
Dokładnie, dokładnie. I to jest taki troszeczkę też mój, mój, mój styl, który został mi do dzisiaj, w którym się czuję wygodnie. Yy, tylko go doszlifowałem, bo miałem duże braki techniczne. No i co? No i ja wam powiedziałem, nie wiem czy pamiętasz, jak ja byłem otwarty. Ja powiedziałem, że mogę walczyć z Handkę, z Wiewiórem, z każdym. Yy, byłem wtedy otwarty na walkę ze wszystkimi praktycznie, ponieważ chciałem. Yy, no i mi się, no i zorganizowaliście początkowo z Bystrzakiem, on nie chciał yy, ze mną walczyć. Więc, więc nie uważam, że tak w stu procentach jestem w tej federacji dzięki niemu, bo to nie...
Nie, no w federacji nie jesteś dzięki Adrianowi Polakowi, no bo rzeczywiście to nie była twoja pierwsza walka, nie? Eee, tak czy inaczej, na obecny moment e, mówisz, że na celowniku masz Filipka, e, Dawid Malczyński może w późniejszym pasie.
Mhm.
E,
Strasznie chciałbym zlać tego Filipka, naprawdę. No nie mogę się doczekać, że go zleję, bo gościa lubię prywatnie, ale no, stary, no jak, jak ktoś mówi, że jest ode mnie lepszy, to um, umiem jakby mierzyć siłę na zamiary, ale jak mówi to gość, którego bym zniszczył w przeciągu jednej rundy w M M A, no to, to po prostu buzuje się troszeczkę we mnie.
no i co, no, generalnie miał być z nami jeszcze Adrian, ale on kurde śpi, zasnął i w sumie no nie, nie ma się co dziwić, nie? Miał tutaj, e, no to był mocny knockout, więc e, niech się wyśpi chłopak.
Hmm.
Chciałem generalnie, pomysł na ten odcinek był taki, że chciałem przynieść tutaj bułkę
A ja jak jeszcze mlecze miałem, bo się ładowałem trochę mlecznymi przed. Dokładnie tą, którą skonsumowałem.
mleczną bułką. <laughs> Mleczne bułki są spoko. No właśnie, a generalnie w ogóle na, e, w śniadaniu hotelowym są te mleczne bułki i właśnie tą, ta bułka była taka zajebista, że ona na kamerze fajnie by wyglądała. I chciałem...
To by na pewno było zabawne, jakby tak oficjalne przekazanie, że wszystko między nami okej.
Ta, że wiesz, że, że daje bułkę na przykład e, e, ta, tak, Ad- Adrianowi i on dzieli tą bułkę na pół, że niby wiesz, że, że teraz <laughs> rodzice.
Kwita. E, teraz rodzina.
Pozdrawiamy Rafona. E, w każdym razie, no nie ma z nami Adriana, ale Amadi powiedział wszystko, co chciałem wiedzieć.
No ale zobacz, jak trochę kuku mi zrobił, nie? Znaczy co prawda nos miałem już złamany, ale zobacz, jaki spuchnięty. Wygląda jak jakieś zwierzę, jak na siebie patrzę.
Ale jest złamane, nie? Jest złamane.
Nie, raczej jest, na pewno jest. Nie, on już wiedziałem, że jest przed walką.
E, z tydzień przed sobie złamałem, ale teraz to już mi go kurczę rozpierdolił.
Mimo że zostałeś zdyskwalifikowany, to na pewno dajesz jedną z najbardziej brutalnych walk w historii Fame M M A.
O, brutalny nokaucik był, fajnie, nie? Z jednej strony, ale z drugiej to szkoda, że tam, wiesz, doszło do jakichś tam e, fauli i tak dalej, no ale sorry, w ferworze walki.
Ale, ale życzę ci, Amadi, żeby ten, żeby każda twoja wyglą- walka wyglądała na taką, yy, może żebyś, wiesz, żebyś może...
To jak mi tego życzysz, to mi wystarczy, że załatwisz walkę na kolejną albo na następną galę, to ci gwarantuję, że przetrenuję, że jak teraz się ludziom podobało, to wyjdę z coraz lepszym kotem, bo tak naprawdę mi trenerzy, powiem ci, co mówi trener.
Ty, ty...
Amadeusz, a wiesz, że ty jakbyś chociaż tak z trzy razy w tygodniu trenował, to byś ich tam wszystkich w fejmie najebał? Tak mi gadają trenerzy, no. Więc co trzeba zrobić?
Właśnie, a ile, ile razy trenujesz w tygodniu?
No ja ci powiedziałem, że piętnaście dni się przygotowywałem do tej walki, ale kilka, ale kilka miesięcy wcześniej trenowałem przez kilka miesięcy, gdzie mocno poprawiłem swój poziom umiejętności.
piętnaście dni?
Jedyne, czego się bałem na tej walce, to tlenu, ale wyszedłem z zupełnie innego nastawienia, że zamiast wsadzać jak sto procent siły, jak powiedzmy Tyburski w Kasjusza i się wystrzelać, to wszedłem na luzaczku i bardziej czy na polowanie takie sobie poszedłem.
Twój, twój trener, jak tam siedziałem pod oktagonem, to też mówił takie teksty w stylu boi się ciebie, to cię też nakręcało, nie?
Tak, tak, tak. Wiesz co, yy, powiem ci tak, gdy ja staram się walczyć klasycznym stylem, którego uczą na sali, moi rywale jakby sobie z tym radzą, a gdy ja mam opuszczoną lewą rękę i zaczynam walczyć tym swoim stylem, gdzie się dziwnie gibam, dziwnie się poruszam, często spotykam się z takim zjawiskiem, że rywale nie za bardzo rozumieją, o co chodzi. Często do mnie mówią, co ty robisz? Ale mówią, co ty robisz, ale w ogóle nie wiedzą, jak na to odpowiedzieć, wiesz? I więc wydaje mi się, że muszę po prostu ten swój naturalny styl, w którym się czuję e, dobrze, po prostu dopracować i właśnie tą techniką i tak dalej, żeby, bo jednak trochę tej cepeliady było, ale no, no nie ukrywam, że chciałem urwać łeb, więc czasami zamiast się skupiać na technice czy coś, to się starałem jak najmocniej machnąć tą ręką, bo wiedziałem, że jak trafię, tym bardziej, że walczyliśmy wagę wyżej e, i super się czułem w tej wadze. I to już była taka waga, gdzie, gdzie już, już jest ta siła, żeby znokautować, bo siedem cztery to już taki... No i ja nie, nie zszedłem drugi raz. Chociaż tym razem może bym zszedł, ale wiem, że już kosztowało mnie to trochę siły i energii.
Dawid Malczyński, z tego co wiem, ważył osiem dyszek na tej walce, więc myślę, że nie będziesz miał potrzeby schodzenia z wagi w walce o pas.
Mhm. No super, nie, ja chcę w siedem siedem, chcę zdominować tą kategorię, bo jest taka, bym powiedział, że wręcz idealna dla mnie. Postaram się nie przytyć znowu za dużo, tylko szlifować wagę.
Szli, szlifować się w tej wadze.
Tak jest. I dominanta robimy.
Czyli Amadeusz Ferrari z planami na przyszłość takimi, żeby zdominować e, zawodników w kategorii do siedem siedem.
I chciałbym pasek, chciałbym pasek dostać, nie? Sobie.
No, myślę, że wie, według, według wielu ludzi, według wielu ludzi aktualnie na pewno opinia publiczna uważa, że e, zdominujesz tą kategorię i wielu też pisze,
Jak mi dasz, wal- wa- dasz, będziesz mi dał walkę, to ci obiecuję, że to zrobię.
no walki na pewno dostaniesz, bo jesteś osobą, która, wiesz, jest, jest ciekawa i atrakcyjna dla ludzi, a to...
Dobra, to będę trenował. Trenował. Będę trenował, bo wiesz co, bo nie chcę tylko takich czczek gadek albo ryzykować, że sam nie jestem pewny, kurwa, tu tlenowo czy coś. Yy, powiem ci tak, z dniem, z dniem wczorajszym moja kariera w Fame M M A rozpoczęła się na nowo, mam znowu swoje pięć minut i tego pięciu minut nie zmarnuję jak początkowo, że a, wyjdę się pobić, będzie fajnie.
Prawdopodobnie wygram, bo tak mi się wydaje. Tylko po prostu przetrenuję ciężko na macie.
Będziesz w cugu treningowym cały czas.
Tak, cały czas będę, bo ja, ja to lubię robić. Jestem akurat e, rozkręcony troszeczkę i zamierzam pójść za ciosem.
To cieszę się, stary, bo to, to oznacza, że gdzieś tam Fame M M A progresuje.
Będę zapierdalał, zobaczcie, jak będę miał ochotę.
Powiem ci, pierwszy pojedynek, a ten e, z dzisiaj w sumie, mega kozak.
Mhm. Kurczę, ten ludzik w oktagonie w ogóle, powiem ci, że wcześniej był mega stres, jak wychodziłem, to jest doświadczenie.
No właśnie, stary, ty, za, ty zawsze w ogóle miałeś coś takiego, że jak wychodziłeś, to wiesz, rzucałeś tymi cepami i tak dalej, a teraz wszystko na spokojnie, ta jedna ręka e, przy brodzie, druga gdzieś tam spokojnie, sobie wyczekujesz, gibasz się na tych nogach, całkiem inaczej to wyglądało.
To ja byłem... Aha. Mhm.
W ogóle nie byłeś e, podkręcony na zasadzie takiej, żeby gdzieś tam się odtlenować i wyjebać się z tych ciosów.
Mhm. Jasne, w ogóle ja nigdy się nie zmęczyłem. E, tak, stary, ja w rundach dwuminutowych męczyłem się sto razy bardziej niż przez tą trójkę. Co prawda nie było aż tak strasznie dużo akcji, ale no, stary, zupełnie inna gra. Ale wiesz co, ja też zrozumiałem, doświadczenie jest bardzo ważne, ponieważ na ulicy jak się bijesz, to zawsze było to dla mnie instynktowne. Ktoś się wkurzył, nagle coś wyszło, bum. Adrenalinka wyskoczyła, bijecie się. A tutaj wychodziłeś, adrenalina yy, wystrzelała, jak jeszcze Billy leciał mi. I ta adrenalina sięgała zenitu, później kilka minut czekałem na rywala i ona zaczyna opadać. I wiesz, yy, ja dodatkowo napinałem każdy mięsień w ciele, wiesz, pospinany, a to nie o to chodzi, to nie o to chodzi, zupełnie już teraz doświadczenie robi swoje, dlatego wiem, że często niedoświadczeni ludzie, co mają pierwszą walkę, to wiem, że ją przegrają właśnie ze względu na to, że nie wiedzą, co jest pięć.
Czy, czyli jakieś rady dla nowych zawodników?
No na pewno najważniejszą radą, jaką bym dał, to żeby się nie spalić na wejściu, ponieważ mnie wejścia kosztowały najwięcej, bo wtedy było coś takiego, że wyrzucałem sam z siebie najwięcej agresji, ile potrafiłem, żeby się nakręcić, ale mówię ci, ja już stoję w oktagonie i czekam z pięć minut na rywala, nie? I po tych pięć, akurat tu było zajebiście, bo szybciej wchodziliśmy, trochę szybciej i po tych pięciu minutach już jak adrenalina sięga, to powoli zaczynał być zjazd, nie? No i na przykład wcześniej jak widziałem rywala naprzeciwko siebie, to było mi dziwnie mega w oktagonie zobaczyć w rękawicach i że w jakichś tam sportowych zasadach, a teraz wiedziałem, co mnie czeka, rywal próbował mnie przestraszyć, ja mu się śmiałem z twarzy, zresztą nawet jak zaczęliśmy walkę, kopał czy coś, nie, no co, tak, tak to tak nie pójdzie, nie? Wiesz, a gdzie wcześniej napinka, teraz masz, doświadczenie robi swoje, prawda.
No, no to było zauważalne, nie? Tak, doświadczenie robi swoje. Teraz totalnie nie było widać po tobie. Nawet po tej walce nie było widać jakiegoś total- zmęczenia, zmęczenia na, na, na...
Nie, nie, ja się za bardzo nie zmęczyłem na tej walce, to się bardziej chyba tym krzykiem zmęczyłem po walce, bo tak naprawdę
Mi, mi się wydaje, że teraz jesteś bardziej zmęczony jak, jak po walce, bo nie spałeś przez całą noc, nie?
no nie spałem całą noc, nie spałem całą noc, ale emocje trzymały w ogóle tyle, ile miłości, że tak to nazwę, ludzie mi dali po tej walce w tych komentarzach i w ogóle no bardzo jest mi miło i cieszę się, że ciekawi was moja postać i na pewno chcę wam dawać show nie tylko w oktagonie, ale także całą otoczkę do walki na pewno będzie, w cieka- będzie prowadzona w ciekawej atmosferze. No Podsumowując to takim tibijskim slangiem, będą dymy.
E, I właśnie o to cię chciałem jeszcze zapytać. E, twoja postać jest bardzo lubiana e, przez, przez ludzi z tego względu, że właśnie, że, że jesteś kontrowersyjny, że, że sobie tam lubisz podymić.
Ale tak, no. Mhm. Tylko mam wrażenie, że wcześniej, przepraszam, że się wtrącę, nie rozumieli ludzie troszeczkę mojej kontrowersyjności, tym bardziej, że jeszcze powinęła mi się noga, przegrałem jakieś walki, e, więc też nie, troszeczkę autentyczności straciłem, ale składało się na to kilka czynników, e, typu też waga z tym Polakiem i tak dalej, dlatego nie chcę już zganiać na żadne czynniki, tylko idziemy do przodu, nie? Idziemy do przodu i zobaczycie sami, co się będzie działo.
A jeżeli kiedykolwiek na przykład w Federacji Fame M M A pojawiłaby się możliwość walki z Kasjuszem, e, byłbyś gotowy na taki pojedynek?
Mhm. E, tak, byłbym, tylko że powiem ci tak. E, z Kasjuszem jest jeden problem, że on ma dużą e, armię aktualnie, jest naprawdę bardzo popularny. Em, nie miałbym ochoty aktualnie e, się użerać z dzieciakami, ale jasne, że tak, stary, tylko że każdy chce pokonać k- e, króla, bo wtedy może zająć jego miejsce. Myślę, że przyjdzie na to czas i... Tylko że no ja na pewno w żadnym boksie, e, czy w K jeden, tylko w M M A wtedy.
W, w ogóle w, w ogóle powiedziałeś to w takim stylu, stary, jakby była tu gdzieś jakaś ogromna kamera filmowa i nagrała taką kwestię, która kurwa może być, e, może być zapisana w sercach ludzi.
Słuchaj, no tak naprawdę w, w tej federacji macie dwóch zadymiarzy. Początkowo ja byłem największym zadymiarzem, ale on przyjął moją rolę, dodatkowo jeszcze on wygrywał, tak? Więc był dużo bardziej autentyczny. Ale dajcie mi trochę czasu, tym bardziej, że ja jestem na tyle elastyczny, że mogę pójść w kategorię wyżej. Tylko że no u mnie nie wchodzą w grę żadne boksy yy, czy K jeden, sprawdzilibyśmy się w M M A. Yy, no ale na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że i tak, że to nie jest jeszcze ten etap na tą rozmowę, tak mi się wydaje, ale jak najbardziej będę, będę otwarty. Tylko mówię ci, daj mi walki, żebym się przygotowywał, bo nie, nie ukrywajmy, że Kasjusz będzie ogromnym wyzwaniem i znowu trzeba będzie się nastawić na śmierć i życie, na walkę, ale to muszę, muszę posiadać większe umiejętności niż posiadam na dzień dzisiejszy.
Rozkręcił, tak?
Choć naprawdę czu-, czuję się mocny.
No, o, o potencjalnej walce z Kasjuszem porozmawiamy jeszcze w programie, który z Kasjo tworzę, e, więc ty i Adrian będziecie pierwszymi gośćmi, e, więc tam właśnie sobie porozmawiamy i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Myślę, że tutaj będzie, ja powiem ci szczerze, że jestem no godzinę po wstaniu, więc mój styl też jest taki, wiesz, leciutko e, przymulony, ale nie ukrywam, że ciekawiła mnie rozmowa z tobą, taka, wiesz,
Mhm. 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 Ja to wiem, że na przykład jakby usłyszą ten wywiad, to wszyscy powiedzą, nie no, ale że trzeba mierzyć siłę za, na zamiary, że, że wiesz, do, do, do Kasjo Króla, że nie mam podjazdu, tak będą pisali.
ja doskon...
W porządku, w porządku. Jakby się cofnąć dwa miesiące wstecz i poczytać, to się okazało, że do Polaka też nie miałem podjazdu. Na dzień dzisiejszy nic nie mówię, żebym z nim wygrał i tak dalej.
Dajcie mi się rozwinąć. Jeśli Kasjusz będzie zainteresowany, jeśli federacja będzie zainteresowana z czasem, e, przemyślimy ten temat. Tylko że nie chcę jakiejś też sztucznej spiny e, z nim na dzień dzisiejszy tworzyć czy coś.
No.
Jak przyjdzie moment, y, gdzie się będziemy kłócić.
Nie, totalnie zamykamy temat, jeżeli chodzi o Kasjo. Na obecną chwilę ciesz się z tego, że ludzie są za tobą i tak dalej i żeby nie było jakiegoś podziału, e, ale wydaje mi się, że to będzie też ciekawa, ciekawy temat gdzieś tam na przyszłość, a na obecną chwilę, stary, idź się wyśpij, bo jeszcze nic nie spałeś.
Tak jest. Tak zrobię, tak zrobię.
Ja sam spałem cztery, cztery i pół e, godzinki i też zawijam do bazy, tak więc trzymaj się, byku.
Trzymaj to się. Pozdro.
Szkoda, że nie było Polaka, ale tak czy inaczej fajną, wyczerpującą rozmowę z Amadim, żeśmy pogadali. Cieszę się, stary, i widzimy się niedługo.
No, tak jest.